Siemanko, z tej strony Ssawek. Witam Was na moim kanale. Ostatnio kręciłem odcinek ze swoim plecakiem grającym, żeby zrobić właśnie to, co dzisiaj będzie w tym odcinku, ale mi całkowicie nie wyszło. Może wstawię jakąś wstawkę. <clears throat> Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ssawek. Witam na moim kanale. Jak widzicie, to jest mój sprzęt, który zrobiłem w 2013 roku. Kupę lat, już 6. I mimo 6 lat nadal go mam, bo go uwielbiam. To jeden z moich najlepszych sprzętów, jaki wykonałem. Mimo już lat upłynęło, on cały czas mnie zaskakuje i świetnie gra. A dzisiaj będzie bardzo ważna rzecz. Jak robicie swój sprzęt grający, zapewne zastanawiacie się, jak długo na nim pogra, ile wytrzyma akumulator. Jest takie coś, jak można to obliczyć. Właśnie zrobimy to w tym odcinku. A tutaj macie mojego boomboxa, takiego zrobionego z płyt biurowych, obklejony skórą, radio samochodowe, akumulator. A więc idziemy dalej. Zobaczycie, co dokładnie zrobimy. I jesteśmy z tyłu naszego boomboxa. Jak widzicie, jest to najzwyklejsze jakieś radio samochodowe kupione na Allegro, używane za 40 coś złotych. Za 30 ileś złotych kupiłem jakieś dwa głośniki 4-ohmowe, 80 W. Jest akumulator żelowy 7,2 Ah. Czyli tak jak chciałem, tak zrobiłem. A więc o czym dzisiaj porozmawiamy? O tym porozmawiamy, ile na takim sprzęcie może grać nasze radio. Bo przeważnie każdy, jak robi sprzęt, to zastanawia się, a ile mi pogra, jak długo wytrzyma mój akumulator. Jest taki sposób, jak to sprawdzić, ale żeby to sprawdzić, muszę Wam kilka rzeczy wytłumaczyć. A mianowicie, ten akumulator ma 7 amperogodziny. Co to znaczy te amperogodziny? To znaczy, że jak podłączymy do tego akumulatora żarówkę i ona będzie świecić i będzie pobierać prądu 1 amper, to będzie świecić przez 7 godzin. 7 amperogodzin. 7 godzin będzie świecić. A jeżeli żarówka będzie pobierać 2 amperogodziny, wtedy sobie liczymy. 2 ampery to jest 1 godzina, 4 ampery to jest druga godzina, 6 amperów to jest trzecia godzina, a ma 7 amper, czyli będzie tak 3, 3,5 godziny. Tak mniej więcej, bo to nigdy nie określisz konkretnie, ile wytrzyma Ci akumulator, bo to zależy od wszystkiego. Zależy, jakie masz głośniki, jakie masz radio, jaką ma pojemność akumulator. Im większa pojemność, tym dłużej pogra. Oczywiście. A jak to sprawdzimy? Mamy swój miernik.
Tutaj teraz sobie mogę zmierzyć na przykład ile ma napięcie w naszym akumulatorze, ale w naszym mierniku można też sprawdzić, jaki jest pobór w amperach. Czyli czerwony trzeba wziąć tutaj. Tak. Tu przekładamy na miliampery i zobaczcie. Na razie jest 000. Dlaczego? Bo nie jest akumulator w ogóle teraz podłączony do radia. A dlaczego? Bo tutaj jest włącznik główny. Jeśli będziecie kiedyś robić jakiś sprzęt cokolwiek grający, zawsze używajcie włącznik główny. A dlaczego? Zobaczcie, co się dzieje, gdy włączę teraz zasilanie. Zrobimy o tak może. O. 0,30 mAh. Nawet radio nie działa. Czyli jak na przykład wsiadacie do swojego samochodu i akumulator jest bezpośrednio podłączony i ma cały czas napięcie, pobiera prąd 0,09. Mimo to jest bardzo mały pobór prądu, ale jeżeli bym nie zastosował tego włącznika, abym miał bezpośrednio do akumulatora podłączony te radio, to na drugi dzień, mimo że jest naładowany, na drugi dzień by się akumulator rozładował. Tak samo jak w waszym samochodzie próbujecie go odpalić i akumulator siadł, możliwe dlatego, że wam radio pobiera jakieś ampery. 0,09, jest to bardzo mało, nie? Ale pobiera. Dlatego należy zawsze używać włącznik główny. I teraz wam pokażę, jak to zrobimy. Słuchajcie. Tu jest akumulator, jak widzicie. Tu jest radio. Minus idzie bezpośrednio do radia, a plus idzie najpierw przez miernik do radia. W radiu włączamy muzykę, będzie pobór w amperach, a na odczytniku będzie nam pokazywało, jaki jest duży pobór. Pamiętacie, jak w odcinku pokazywałem, jak zrobić antenę do radia samochodowego za darmo? Patrzcie, jest antena tutaj. Idzie ona do metalowej rączki. Ta metalowa rączka służy jako antena. No dobra, jest włączony, może odpalmy to radio. O. Welcome. Ta antena służy, czyli powinno być radio.
Pani Krystyna z Warszawy, a
I zobaczcie, już pobór mocy jest 0,40.
Halo, halo.
Dobra. Wiadomo, że YouTube mnie zaraz zablokuje, gdy puszczę jakąś muzykę, więc muszę włączać muzykę z takich ścieżek, gdzie nie ma praw autorskich, czyli sobie zaszalejemy z AUX-em. Przełączamy na AUX. O. Weźmiemy trochę głośniej i patrzcie. Teraz radio gra. Wjedziemy trochę głośniej i pobór amper wzrasta. Może weźmiemy tak, żeby był pobór 1 amper. Czyli jeśli będzie pobór 1 amper, będzie znaczyło, że z taką głośnością nasz akumulator wytrzyma 7 godzin i troszeczkę, bo tam 7,2 jest. Jak widzicie, z taką głośnością mamy 1 amper, czyli przez 7 godzin możemy tak słuchać. Dobra, 7 godzin słuchać tak muzyki. Na głośności 29, a skala jest do 40. Teraz zrobimy na maksa i zobaczycie, jak skala będzie skakać. Ja robiłem próby i skacze mi do 2,5 ampera. Czyli walimy. Musimy poczekać na bas. Z basem będzie lepiej. I co najważniejsze, nie ustawiłem jeszcze basów i sopranów. Jeżeli nie wiecie, jak ustawić w radiu, właśnie coś wam powiem. Jeżeli uruchamiacie pierwszy raz radio, radio jest zresetowane. Nie ma w nich ani sopranów, ani basów. Przejdziemy teraz i wam pokażę, jak to się robi. A więc jesteśmy przy naszym radyjku. Jak widzicie, radio pokazuje, że ma mocy, gdzie tutaj pisało 4 razy 60. No tak, no. Dobra, ale nieważne co. Tutaj macie głośność jak zwykle.
Teraz, żeby ustawić basy, co należy zrobić? W większości radia, nie wiem jak u was, ale w większości radia jest takie coś. Gdy naciskacie gałkę głośności, o, i macie basy. Weźmiemy na czwóreczkę. Naciskając jeszcze raz basy, jeszcze raz soprany. O, weźmiemy na piątkę. Dalej macie lewy, prawy kanał, przód i tył. Dobra. Ustawione basy. A ja muszę włączyć następną muzykę. Także widzimy się za chwileczkę i zrobimy test basu. No i widzimy się ponownie. Ustawione mamy teraz już soprany, basiki. Zapodamy muzyczkę i walimy. Dobra, a teraz dajemy na całą petę. No i podsumowanie. Jeżeli chcecie słuchać ciszej muzyki i mniej więcej możecie miernikiem sprawdzić, oczywiście tak podłączając, będziecie mogli sobie mniej więcej przeliczyć, ile pogra was sprzęt. Jak widzieliście, bez ustawienia basów i bez ustawienia sopranów nasz pobór mocy sięgał 2,5. No, widzieliście, że to skacze. 2,5 ampera, czyli 2,5 to będzie jedna godzina, 5 amper to będą 2 godziny, a jest 7, no to no będą 3 godziny, no. Może nawet niecałe, ale tam jest 7,2, no to liczmy, że będą 3 godziny na full, bez basów i sopranów. A widzieliście, gdy włączyliśmy już soprany i basy, to pobór mocy sięgał prawie do 3. Czyli 3 to jest jedna godzina, 6, już pobór mocy to są 2 godziny, a jest tam 7, czyli będzie 2 godziny z kawałeczkiem. I tak sobie właśnie liczy. Mój plecak grający, kiedyś na nim sprawdzałem na innym radiu, bo teraz mam Pioniera i absolutnie doszło do 1 ampera pobór mocy i się radio wyłączało. Nie wiem, co tam jest grane. Może będę musiał coś jeszcze pokombinować, dlatego na takim boomboxie to sprawdzamy. Ale to jest jedyny sposób najlepszy, żeby sprawdzić, ile wam pogra wasz sprzęt. Jak widzicie, ja wiem. Musicie sobie też zastanowić się, jak słuchać muzyki. Jeżeli słuchacie w domu, no to o tak, mniej więcej, nie?
Połowę ampera. To możecie słuchać, nie? Przeliczcie sobie, jeżeli w takiej głośności pół ampera będziecie włączać muzykę, ile wam pogra. Jeżeli... Oczywiście wszystko zależy od głośników. Jeżeli bym nie używał głośników car audio, ale bym wsadził na przykład głośniki z kolumny, pobór mocy jest mniejszy. Te car audio ciągną naprawdę bardzo dużo prądu. Oczywiście zależy też od radia, nie? Może jest jakaś końcówka mocy, która ma mało tam na wyjściu i... No po prostu najlepiej zakupić sobie taki za 20 zł mierniczek, podłączyć tak jak ja mówiłem i sobie możecie przeliczyć przy włączonej muzyce. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam pomogłem. Dajcie też subka, a ja Wam jeszcze coś opowiem. Podoba Wam się ten sprzęcik? W następnych odcinkach będę robił sprzęt, jeśli tylko przyjdzie wiosna i będzie cieplutko. Mam takie deseczki, mam też wymienione panele w pokoju, 19 metrów kwadratowych paneli podłogowych. Z nich można też wspaniałego boomboxa zrobić. Ale to w następnym odcinku. Jak zacząć robić boomboxa, czy coś w tym stylu. Także mnie oglądajcie. Ja się z Wami żegnam. Piąteczka. Na razie, ziomeczki. No dobra. Jak wcześniej w odcinku mówiłem, że puszczę Wam mój plecak grający, tam małą prezentację. Także wrzucam odcinek o plecaku grającym, także oglądajcie do końca. No i narka. Co to w ogóle jest? A więc popatrzcie tutaj. To jest jedna kolumna z wieży Sony. To jest druga kolumna z wieży Sony. Tego praktycznie ja nie robiłem, po prostu dostałem. Moja robota to jest ta skrzynka w środku. Maskownice załatwione z jakiegoś szrotu. Głośniki kupione na Allegro. Jest też radio samochodowe. Już wymieniałem go chyba z 5 razy. Dobra. W środku jest akumulator żelowy 12 amperogodzin. Jak to inni rozumieją, 12 tysięcy miliamperogodzin. Jakie są minusy takiego sprzętu? Na pewno widzicie, że to jest gabaryt taki wielki. Minusem jest też, że jest ciężki, bo waży 16 kg.
A jakie są plusy? Plus jest taki, że gdy zużyje mi się akumulator, to go wyciągam ze środka, wsadzam nowy i śmiga następnych kilka lat. Zepsuje mi się radio, wyciągam, wkładam drugie. Zepsują mi się te głośniki, wykręcam, kupuję drugie i wsadzam. Także dlatego tyle lat ten sprzęt już mam. Ta skrzynka jest zrobiona z płyt meblowych, ze starej szafki. Jak widzicie, tutaj mamy przedwzmacniacz mikrofonowy. Podłączamy się tu zasilanie przeciągnięte. Tutaj mikrofon podłączamy i przez AUX do Was mówiłem przez mikrofon. Także to są plusy i minusy. Plus jest jeden bardzo duży, bo jest mi potrzebny podczas naszych pokazów ulicznych. Jak
Podobało się? Jeżeli wam się podobało, to klaszczecie. Jeżeli wam się podobało, bardzo się podobało, to klaszczecie i krzyczycie 3, 2, 1, start! A chcecie zobaczyć więcej? A macie pieniądze? <laughs> Nie, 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 słuchajcie. Nie tańczymy dla pieniędzy, robimy to tylko i wyłącznie dla zabawy. Trzeba pamiętać o jednym. Im więcej pieniędzy, tym lepsza zabawa.
widzieliście, mówię przez mikrofon do publiczności, puszczam muzykę do publiczności, więc taki sprzęt zrobiłem. On ma z tyłu szelki, można go ubrać na plecy i iść w podróż. Zdaje się, że jest ciężki. No, jest ciężki, ale coś za coś. Gra głośno. Aha, nie krytykujcie mnie za tego boomboxa, że wykonanie jest lipne, że akumulator jest przyczepiony na jakieś paski, że wszystko wygląda lipa. Ja zrobiłem ten sprzęt na działkę. Puszczam sobie muzykę z nim. W moim domu nie ma sprzętu grającego. W moim domu sprzęt grający gra tylko z radia samochodowego. Także